Hej wszystkim, z tej strony Foxburrow i dziś kolejny szybki odcinek, ponieważ School of Dragons postanowiło ogłosić kolejny konkurs i znów możemy wygrać całe 1000 gemów. I myślę, że przyda się to zwłaszcza teraz podczas trwania Jetfall, żebyście, no wiecie, mogli pootwierać dodatkowe skrzynki i po prostu zdobyć więcej cukierków, aby skończyć event szybciej. Tym razem nie mamy żadnych wytycznych. Po prostu chodzi o to, żeby uwiecznić jakiś moment ze swoim smokiem. Co do tego, gdzie publikować zdjęcia, to ja bym się jednak skłaniała ku Facebookowi, ponieważ mam wrażenie, że zwykle właśnie tam wszyscy to dodają. No i zabawny aspekt tego eventu jest taki, że jak wejdziecie sobie do sekcji komentarzy pod postem, do którego zresztą link wam zostawię w opisie, no to nagle się okaże, że parę osób wstawiło dosłownie to samo zdjęcie, kiedy to wykluwa się im smok. No i z jednej strony to rozumiem, bo chyba dwa poprzednie konkursy skończyły się na tym, że wygrało dosłownie takie samo zdjęcie. No ale z drugiej strony fajnie by było użyć jednak trochę fantazji, no ale tam nieważne, niczego wam nie narzucam, zrobicie jak będziecie chcieli. Ja mam nadzieję, że tym razem nie będę na tyle leniwa, żeby po raz kolejny olać konkurs, który mimo wszystko jest dość łatwy. No a wszystkim, którzy biorą udział, życzę oczywiście powodzenia. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się nagrać jakiś dłuższy odcinek, ponieważ akurat nad jednym pracuję. No więc zobaczymy, kiedy to dodam, a tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze raz życzę wszystkim powodzenia i do zobaczenia.